Hej, siemaneczko, moje kochane mordeczki, z tej strony oczywiście Patryk Taksi ZRT Malinowski, a dzisiaj witam was serdecznie na kolejnym materiale na moim kanale. Słuchajcie, jest już po update'cie w Brawl Stars, oczywiście po, słuchajcie, zarąbistym październikowym update'cie, który wprowadził wiele zmian, wprowadził też nową postać, którą dzisiaj będziemy grali. Słuchajcie, nową postać możecie odblokować oczywiście po wbiciu 8000 pucharków, za chwilę wam to pokażę. No, dobra, jest. Słuchajcie, Emz jest do odblokowania przy 8000 pucharków. Nie jest to, słuchajcie, aż taka duża liczba, ale co jest jeszcze, słuchajcie, lepsze, jak zwykle na początku można kupić, słuchajcie, punkty mocy do Emz za 59 gemów. Ja oczywiście, słuchajcie, tutaj bez zastanowienia kupuję te punkty. Dlaczego? Ponieważ, słuchajcie, to jest od razu jakby dla mnie, to jest, słuchajcie, automatycznie 600 pucharków jakbym po prostu dostał za darmo od tak. Dlaczego? Ponieważ jeżeli ją ulepszę, słuchajcie, na poziom wyższy, zresztą poczekajcie, zrobimy to sobie od razu. A, no brakuje mi jeszcze, słuchajcie, troszeczkę pucharków, 290 końców do wbicia jej na poziom szósty, ale spokojnie. Możemy ją, słuchajcie, od razu... Mógłbym też otworzyć kilka skrzyneczek, żeby ją ulepszyć. I chyba tak zrobimy, wiecie? Dobra, zrobimy sobie od razu tak, że pootwieramy troszeczkę skrzyneczek, bo no słuchajcie, jednak tą Emz chciałbym ulepszyć tak mega koniecznie dzisiaj, ponieważ słuchajcie, o 20, dzisiaj, przepraszam, o 19 na live będziemy nią grali, więc z automatu, słuchajcie, pootwieram parę skrzyneczek. Dobra, dawaj, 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 dawaj te skrzyneczki. Okej, jest 50 aż dostałem. Dobra, to już powinno być, tak? Tak jest, dobra. Słuchajcie, możemy ją ulepszyć na poziom wyżej, oczywiście na poziom szósty, pyk. Weszła, słuchajcie, nam na poziom szósty, plus jeszcze kilka mi jej wypadło, także super, ale cały czas jeszcze polujemy na Sandy, więc spokojnie. Dobra, słuchajcie, update już wszedł, a więc tak, oczywiście tło się zmieniło na fioletowe, gra inna muzyczka, możecie ją teraz usłyszeć. Jest, słuchajcie, <clears throat> nowe wydarzenie i jest to oczywiście zapomniany wodospad, będziemy na tym grali, ja już sobie zaznaczam sobie solo. <clears throat> Zobaczcie, nasza postać w tym momencie znika. Ja pierdzielę, nie? Ale to będzie dym, <clears throat> ale to będzie zadymka. Igrzyska mocy, słuchajcie, co to jest? <clears throat> Łap klejnoty, poczekajcie. <clears throat> Dobra. Łap klejnoty wyskakując z kopalni na środku mapy lub zbieraj, aby pokonać przeciwników, a wyrwać do końca odliczenia. Dobra. Igrzyska zyskasz za zwycięstwo 15 za remis? O kurcze, ej, dobre, dobre. Trzeba, słuchajcie, będzie to przetestować, ale najpierw, moje kochane mordeczki, najpierw robimy oczywiście starcie, zapomniany wodospad na nowej mapce, słuchajcie, na nowym trybie. Dodatkowo, słuchajcie, <clears throat> będziemy oczywiście testować te zbiory klejnotów. Też wyglądają fajnie i na pewno są, słuchajcie, pod naszą postać. No dobra, zaczynamy, słuchajcie, zabawę. Zostawcie też łapeczki w górę, jeżeli możecie.
I zapraszam was serdecznie o godzinie... <clears throat> O kurde, słuchajcie, mój ziomeczek do mnie dzwoni, ale niestety na razie nie mogę rozmawiać.
I'm so overpowered. Update this.
Zapraszam was, słuchajcie, też o godzinie 19 <clears throat> na kanał. Znaczy na mój fanpage. Kurczę, mam lekką chrypkę, nie podoba mi się to. Dobra, wszyscy już grają tą postacią, ale to jest klasyczek mojego mordeczki.
I can finally breathe again.
Dobra, udało nam się tutaj koleżkę rozwalić. Szko. Okej. Słuchajcie, generalnie w tym trybie chodzi o to, że po prostu ucieka nam calutki czas HP, jak zresztą widzicie, a my nie możemy się za bardzo dać rozwalić ludziom. Ajdź, dałem.
I can finally breathe again.
Dobra, dostał. Uleczyło mnie troszeczkę. Żeby tu nie oberwać za bardzo teraz. Ajajajajajajajajaj. Chyba, słuchajcie, będzie już po mnie. Chociaż może teraz zdążę zebrać? Zdążę zebrać? Jest! Zdążyłem! Zdążyłem! No ale już tutaj, słuchajcie, niestety nie uda się. Okej, mamy pierwsze miejsce. Słuchajcie, w całym trybie chodzi oczywiście o to, że jesteśmy niewidzialni. Przez to, że jesteśmy niewidzialni dla innych przeciwników, to ucieka nam HP i musimy, słuchajcie, atakować innych przeciwników. No nie jesteśmy tak niewidzialni, niewidzialni, nie? Bez przesady. Ale musimy atakować przeciwników, żeby cały czas, słuchajcie, rosło nam HP.
They say she's too wrapped up in herself.
Dobra.
Hashtag haters.
Ja tutaj sobie chwilkę jeszcze poczekam. Słuchajcie, na ten tryb od razu wam mówię, nie ma co, słuchajcie, się śpieszyć jakoś nie wiadomo jak.
Gotta get rid of that smell.
Wystarczy, że, słuchajcie, spokojnie będziecie tutaj sobie chodzić, czekać na naszych przeciwników i tak dalej.
Can I oof?
Dobra. Ja już widzę, że ktoś tutaj jest.
Hashtag lose it.
A, ja sobie go delikatnie obiłem, jak widzicie. Jestem uleczony, mam, słuchajcie, w tym momencie 4000 AP. Strzeli do mnie? Jeszcze strzela.
Gotta get rid of that smell.
Dobra, <clears throat> trzeba do niego podejść. Nie wiem za bardzo, jak to zrobić. O, chyba koleżka, słuchajcie, dał się tutaj porobić.
You totally deserve that.
Dobra, no i zostaliśmy, słuchajcie, 1 na 1 tak naprawdę z ziomeczkiem, który moim zdaniem nie ma z nami szans. Pyk, pyk, odpaliłem sobie ulta. No i mamy to. Okej, słuchajcie, nowy tryb jest naprawdę zarąbisty. Już mi się podoba, już mi się podoba, już czuję, że, słuchajcie, będzie dzisiaj grany tak na live'isku, że jazda. Dobra, 40, 88, słuchajcie, oczywiście dostajemy za to pucharków. Chcę też, słuchajcie, troszeczkę przytrzymać sobie tych, jak one, skrzynek, żeby po prostu poczekać troszeczkę, dosłownie kilka chwil, aż mi się, słuchajcie, wszystko zrobi tak jak trzeba.
I'm only here for the trophies. Try some zombie by me.
Oczywiście mówię tutaj o nowej mapce, znaczy nowej mapce, o trybie i nowym filmie, który chcę wam nagrać, ale to jeszcze na spokojnie. Dobra, pyk.
Nie oberwał on tutaj. Dobra, spróbuję go podejść z góry troszeczkę.
Time to update my blog.
Oni w krzakach mnie nie widzą na pewno. Dobra, tutaj pyk, jest po koleżce, dzięki. Idzie kolejny. Okej, koleżka tam wyleciał w powietrze.
I can finally breathe again.
Nie trafiłem go. Przypał.
Look at me!
I słuchajcie, on ma ulta.
Not from that angle.
Ja też mam ulta teoretycznie. Nie, nie. Aj. Kurczę, nie chciałem tego zrobić. Dobra, ale podejdziemy sobie jeszcze tutaj po Air Cubesa.
I can finally breathe again.
Patrzcie, patrzcie, jak go ograłem. XD, kochani, tak się ogrywa przeciwników. Eee, wariaciki. Pięknie, kochani, mamy to. Tak, słuchajcie, się ogrywa przeciwników. Widzieliście to, Essa. Ale słuchajcie, ten tryb naprawdę jest zarąbisty. Ja będę go, słuchajcie, tak grał, że to jest masakra. Dobra, kolejne 88, słuchajcie, dostaliśmy tokenów za to.
I'm so gonna win everything.
A właśnie, słuchajcie, jedna rzecz, którą muszę poruszyć. Słuchajcie, jak widzieliście, Chester wrzucił odcineczek. Słuchajcie, ja się mega jaram tym, że Chester, słuchajcie, chyba wraca w końcu na YouTube. Słuchajcie, wpadnijcie do Chestera, jeżeli oczywiście nie kojarzycie, ja oczywiście będę też nagrywał z Chesterkiem nowe materiały i tak dalej, ale z tym to jeszcze musimy chwilkę poczekać.
I'm so overpowered.
Ale spokojnie, no słuchajcie, niebawem możecie się spodziewać, to mogę wam obiecać.
About this. Try some zombie by me.
Ja, słuchajcie, na szczęście dzięki temu, że troszeczkę tutaj ulepszyłem swoją postać, kupując, słuchajcie, oczywiście te na niego, to też mam dzięki temu, słuchajcie, wyższy poziom. Dobra, rozwalony. Pięknie, pięknie. Dobra, ja już mam ulta. Słuchajcie, dam wam taką jedną taktykę.
Gotta get rid of that hashtag winning.
<clears throat> Dajcie najpierw się zaatakować, ponieważ jeżeli wy zaatakujecie przeciwnika jako drudzy, to wam, słuchajcie, po prostu leci HP więcej. Wiecie, o co mi chodzi? W sensie wy się... Oj. No dobra, nie zawsze to działa, nie zawsze to działa, ale w sensie jeżeli wam troszeczkę zabierze przeciwnik, to słuchajcie, wy możecie go odatakować i wam leczy, a jeżeli macie już fulla, to wam więcej nie uleczy, nie? Wiecie, o co mi chodzi? Dobra, spróbujmy jeszcze jeden raz zagrać na tym nowym trybie. Słuchajcie, ja myślę, że tutaj pucharki naprawdę będą leciały szybciutko. Dzisiaj na live będziemy tą postać ogrywać naprawdę konkretnie.
I'm so overpowered. About this.
Wiecie co, być może od razu zrobię sobie opening skrzynek, żeby troszeczkę ulepszyć tą postać. Tylko, no jest problem następujący, nie wiadomo, nie wiemy, czy ona nam się po prostu trafi, nie? Dobra, spróbuję.
Try my new perfume.
Nie doszło tutaj do niego, szkoda. Dobra, mamy go.
Oj, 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 nie trafiłem, szkoda. Dobra, 6 zadymiarzy zostało. Ta muzyczka jest naprawdę śmieszna tutaj, ona jest taka, wiecie, no halloweenowa, nie? Fajnie. Naprawdę, moim zdaniem, słuchajcie, update jest kozacki, kozacki, serio, słuchajcie. Update'cik to jest mistrzostwo, ja polecam wszystkim naprawdę pograć. A, no i na tym trybie, słuchajcie, musimy atakować przeciwników, bo jak tego nie będziemy robić, to dostaniemy w tak zwany trymbol, no.
Time for a detox. I'm like feeling so attacked right now.
Nie ma co się oszukiwać. Jestem na środku. To nie jest za dobry pomysł. Dobra, nie, oni się tam troszeczkę pobijają. Dobra, mam go. No i tak naprawdę wygrałem, mordeczki. Jeżeli już obiję go do tego stopnia, słuchajcie, to już wystarczy, że będę uciekał.
Have any perfume?
To on tak naprawdę musi podejść do mnie. A też za bardzo nie ma jak tego zrobić. Patrzcie, pyk, pyk, pyk. Dziękuję panu, wygraliśmy ESA. Dobra, mordeczki, słuchajcie, zapraszam was serdecznie na kolejny odcineczek. Dziś to by było na tyle. Zapraszam, będziemy dzisiaj ostro siekać i na live'isku, słuchajcie, nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, dajcie też znać w komentarzach, co o tym sądzicie, a ja, słuchajcie, jeszcze otworzę kilka skrzyneczek. Być może ta Emz tam się ta Emz tam, słuchajcie, wypadnie. No byłoby super. Dobra, lecimy. Dajcie Emza, dajcie Emza, proszę, dajcie Emzika. Słuchajcie, żeby zrobić ją chociaż na 7. poziom, to będzie naprawdę kozak. Dzisiaj myślę, że jeżeli udałoby się zrobić na 7. poziom, jest Emz, poleciała, 6, to myślę, że spokojnie, słuchajcie, kolejne 6 Emz, to myślę, że, słuchajcie, spokojnie zrobimy nią 600-700 pucharków dzisiaj. Oczywiście na live, być może więcej, zobaczymy. Dobra. Otwieramy, mordeczki kochane, otwieramy, lecimy z openingiem, pyk, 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 kruszek. No niestety. Tara, dobra. Pam, Tara znowu i kolejne 200, słuchajcie, tych. Kozak. To jest, słuchajcie, najbardziej potrzebna opcja w tym momencie, te podwajacze tokenów. Dzięki nim, słuchajcie, coraz bardziej podbijamy swoje konto. Dobra, lecimy. Ajajaj, słuchajcie, a może jakaś Sandy, a może jakiś Star Powery, kochani, no cokolwiek. Przydałoby się naprawdę bardzo w tym przypadku. Dobra, mamy Emz, kolejne 5, ale ile nam jej brakuje, o tak zobaczę. Na Emz nam brakuje, oj, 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 kochani, 100, 148 nam tutaj brakuje. Dobra, 143 już, bo 5 jeszcze wypadło przed chwilą. Szkoda, naprawdę, słuchajcie, lipa, że nie mam żadnego Star Powera. Nic tutaj, słuchajcie, jakby postaci, na których powinien mi lecieć Star Power, mam sporo, więc i tych szans powinno być sporo. No ale jak widzicie, niestety nic a nic. No ale są jakieś gemy, fajnie. Fajnie, że też ta Emz dropi, nie? Od razu.
Kruczek. Jean, bilet ten. Bilecik też oczywiście się przyda, będziemy te bilety farmić na wydarzeniu. Ja wam oczywiście też pokażę fajny odcineczek z tego okresu. Dobra, klejnociki. Czy jeszcze coś będzie? Może coś jeszcze będzie. Jeszcze 11 skrzyneczek. Kolejna Emz. Fajnie, fajnie. Super, że ona dropi, naprawdę. Super. Postaram się ją dzisiaj wbić na siódemkę, ale nie wiem, czy będzie nam O, ile? Dobra, ej, ile nam jeszcze jej brakuje? Już sprawdzam. No jeszcze 120, to jeszcze nie to, to jeszcze nie to niestety. Powoli wpadają nam też, słuchajcie, końce, no tych końców też się robi coraz więcej, nie? I to też jest super oczywiście. Dobra, kruczek, podwajak tokenów. No i ostatnia skrzynka. Niestety, słuchajcie, nic z tego, ale tak, mamy kilka postaci do ulepszenia na pewno. I ja nie wiem, czy tutaj lepiej, słuchajcie, ulepszać postacie na 8 poziom, czy na 7. Moim zdaniem, słuchajcie, będzie lepiej tu na ósemkę wrzucać. Ale nad tym się jeszcze zastanowię, bo jeżeli wrzucę na dziewiątkę, to też już mam jak szansę, że wpadnie po prostu na nich Star Power, tak? A mogę, słuchajcie, ulepszyć jedną postać. Muszę się jeszcze zastanowić, którą. No ale dobra, to już nie teraz. Trzymajcie się wszyscy bardzo mocno. Do zobaczyska na kolejnych materiałach. Był z wami oczywiście Taksi ZRT. Trzymajcie się. Siemaneczko, yo!